Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
Dziś naszym gościem w rozmowie poranka jest pan Piotr Kowol, zastępca burmistrza miasta Pszów. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Porozmawiamy o pieniądzach i to dużych pieniądzach. Pszów musi zapłacić spółce restrukturyzacji kopalń ponad 15 milionów złotych jako zwrot pobranego wcześniej podatku od obiektów i budowli znajdujących się w kopalnianych wyrobiskach. Ta informacja, że to jest 15 milionów złotych, przyszła wczoraj. Wcześniej w ogóle mówiło się o ponad 20. Zacznijmy od wyjaśnienia pewnej nieścisłości, która pojawiła się w mediach, bo pojawiła się informacja, że musicie zwrócić nienależnie pobrany podatek górniczy, tak mówiąc najkrócej. Państwo mówicie, on nie jest nienależnie pobrany.
Tak, jakby ta nieścisłość wynika z niezrozumienia i skomplikowanego charakteru toczących się postępowań. Ten podatek był gminom należny, ja to podkreślam bardzo mocno. Zgodnie z obowiązującym prawem gminy naliczały podatek, od którego przedsiębiorstwa górnicze się odwoływały, toczyły się sprawy. Rok 2011, wyrok Trybunału Konstytucyjnego umocował w orzecznictwie pogląd, że ten podatek jest gminom należny. I w tej chwili wszystkie przedsiębiorstwa górnicze ten podatek odprowadzają. Nieszczęściem dla gmin górniczych był rok 2018, kiedy uchwała 7 sędziów Naczelnego Sądu Administracyjnego spowodowała to, że nie podważono należności płacenia tego podatku, zmieniono interpretację prawną dotyczącą przedawnienia prowadzenia spraw. I to spowodowało te wszystkie kłopoty dla gmin górniczych i te trudne rozmowy.
Czyli wyjaśniając, to polegało na tym, że wszystkie gminy, które miały u siebie kopalnie, pobierały podatek zgodnie z prawem. Kopalnie odwoływały się, nie chcąc płacić takiego podatku, czy tak wysokiego, i trwały postępowania. I teraz ostatnio sąd uznał, że przedawniły się już te postępowania i dlatego musicie zwracać ten podatek.
I gminy zostały, tym bardziej, że przedawniły się. No i najgorsze dla gmin jest to, że ta uchwała dostała moc wsteczną, czyli jak pan pamięta, o czym mówiliśmy, rok dla Pszowa jest to przekrój czasowy 2003-2015, czyli bardzo odległe czasy.
No bo już się zastanawiałem nad tym, czy nie można było zrobić tak, że nie będąc pewnym, czy nie trzeba będzie zwracać podatku, gminy mogłyby odkładać gdzieś te pieniądze i czekać na wyjaśnienie. Ale po pierwsze, jak rozumiemy, nie było w ogóle podstaw, żeby sądzić, że ten podatek trzeba będzie zwracać, a po drugie, czy gminy mogłyby sobie odkładać na boku pieniądze i czekać, co z nimi zrobić?
No nie jest to możliwe, żeby odkładać gdzieś na boku. No, trudno mi to sobie wyobrazić. Druga rzecz, Dla małych gmin te środki pozwalały na inwestowanie, na budowę dróg, innych obiektów, na funkcjonowanie miasta. To nie do końca tak jest. My musieliśmy w ostatnim okresie. Trudno mi też oceniać poprzedników. No nie byłem ani radnym, ani nie pracowałem w strukturach samorządu pszowskiego, więc trudno mi określać postępowanie poprzednich burmistrzów. A to tak mówię, no 2003 do 2015. Ja jestem w urzędzie od 2018 roku.
Paradoksalnie ten podatek, który musieliście zwrócić, później już był i jest płacony jakby bez negowania go.
Tak, no miasta, organy podatkowe, zakłady górnicze doszły do jakiegoś porozumienia. W tej chwili te zakłady górnicze ten podatek od wyrobisk górniczych płacą w takiej czy innej wysokości, ale płacą.
Panie burmistrzu, 15 milionów ponad, 15 milionów 300 tysięcy złotych będziecie zwracać. Wcześniej była mowa o 22 milionach złotych. Sam podatek wynosił 12,5 miliona. Wyjaśnijmy te kwoty.
No 12,5 miliona to były środki, które miasto wyegzekwowało od kompanii węglowej i jakby ta kwota nie podlegała jakimkolwiek dyskusjom. No, musieliśmy oddać. Dura lex, sed lex, trudne prawo, ale jednak prawo. I ta kwota jest niepodważalna. Dyskusje toczyły się co do oprocentowania, no bo to oprocentowanie liczyło się już od początku, czyli cała kwota, te ponad prawie 10 milionów, to było odsetki. I na tym toczyła się dyskusja.
Stąd się zrobiło 22 miliony.
Tak.
Ale teraz doszliście do porozumienia ze spółką restrukturyzacji kopalń, zbijając, że tak powiem, tę kwotę do 15, nieco ponad 15 milionów złotych.
Ja myślę, że to są uczciwe odsetki, które miasto zapłaci za te zobowiązania podatkowe do zwrotu. No i najważniejsze dla nas jest to, że udało się również w drodze tych negocjacji te zobowiązania finansowe miasta rozłożyć na dłuższy okres czasu.
No właśnie, bo tutaj brzmi to trochę przerażająco, takie duże pieniądze do zwrotu w sposób zaskakujący. Z drugiej strony wy sami mówicie, że jest to może nie sukces, ale taki połowiczny sukces, bo przynajmniej wiecie, na czym stoicie. Kwota nie jest tak duża i w dodatku rozłożona na lata.
Tak, przez ostatnie 3 lata za zgodą Rady, bo tu muszę podkreślić również rolę Rady Miejskiej w Pszowie, która od początku uczestniczyła w tym procesie. Odkładaliśmy w możliwie najszybszym tempie środki, wiedząc, co się dzieje, bo to 2018, wiedząc, co się dzieje, że w którymś momencie dojdzie do konieczności zwrotu tych środków, odkładaliśmy, co było możliwe na depozytach sądowych. Udało nam się odłożyć 8 milionów, które wpłacimy niezwłocznie kompanii węglowej, przepraszam, spółce restrukturyzacji kopalń w tym wypadku. Pozostała kwota zostanie rozłożona na lata. Czy to sukces? Nie, ja myślę, że to jest taka stabilizacja finansowa.
Negocjacje, dobre negocjacje polegają na tym, że obie strony stają od stołu nie do końca zaspokojone, więc myślę, że to w tym wypadku również nastąpiło, czyli dobre negocjacje z pozytywnym wynikiem dla miasta.
Panie burmistrzu, rozmawiamy o tym między innymi też dlatego, że w takiej sytuacji nie jest tylko Pszów. Te podatki pobierane przez różne gminy, wszystkie były należne, natomiast, tak jak pan mówił, zmieniła się interpretacja przez sąd dokonana, kiedy dokonało się przedawnienie, czyli w podobnej sytuacji są też inne gminy. Jak ta sytuacja, jak to wygląda dzisiaj w województwie?
Tak, wszystkie gminy górnicze praktycznie stanęły przed tym samym problemem. Miasto Pszów, sytuacja naszego miasta była troszeczkę inna. Proszę spojrzeć, w roku 2016 zaprzestano w ogóle produkcji już wydobywania węgla na terenie Pszowa. Doszło do wyburzenia wszystkich obiektów, pozostały tylko obiekty zabytkowe. A więc my staliśmy troszeczkę przed innym miejscu. Nie rozmawiamy z przedsiębiorstwem górniczym funkcjonującym, a ze spółką restrukturyzacji kopalń. To jest odmienna sytuacja jednak. Nie ma możliwości kompensacji, zaliczania podatków. My musimy oddać czystą gotówkę.
W tej sprawie gminy górnicze, te, które pobierały ten podatek górniczy, jakoś między sobą współpracowały, czy tu w ogóle nie ma takiej potrzeby, bo każdy musiał sam, no teraz każdy musi sam zwrócić pieniądze po prostu, natomiast skala zjawiska jest duża?
Olbrzymia. To jest około 150 milionów, jak dobrze słyszałem, czy ponad 200 w skali całych wszystkich gmin górniczych. Gminy prowadziły wspólną politykę. Staraliśmy się wspólnie rozwiązywać ten problem. No jednak sytuacja każdej gminy jest inna. Jedna gmina miała spłacone, rozmawiała tylko o oprocentowaniu, inne gminy, tak jak Pszów, nie miały spłaconego niczego. Także ta sytuacja różnych gmin różnie wygląda. Tego nie można aż tak wprost przenosić jedną do drugiej.
Tu też trzeba dodać, że sytuacja gminy takiej jak Pszów o tyle się zmienia, że z jednej strony musicie zwrócić te pieniądze z podatku, z drugiej strony ten podatek już nie wpływa, bo kopalnia została zlikwidowana, a przy okazji kopalni niestety także całe to, albo przynajmniej w dużym stopniu otoczenie około górnicze, około kopalniane. Co się zmieniło w budżecie i w ogóle w funkcjonowaniu Pszowa w związku z tym?
Zamknięcie kopalni spowodowało dramat dla miasta. To można powiedzieć, że to był dramat, którego powoli zaczynamy wychodzić. Myślę, że to najgorsze mamy za sobą jako miasto. Zamknięcie kopalni to nie tylko zakład górniczy i spadek podatku od nieruchomości o połowę, ponad połowę, bo w najlepszych czasach ten podatek od nieruchomości był dochodem miasta na poziomie ponad 10 milionów. Na dzisiaj jest to ledwo 5. Cały podatek od nieruchomości.
Zamknięcie zakładu, miasto Pszów było miastem stricte górniczym. Wszystko toczyło się wokół kopalni, wszystko funkcjonowało wokół kopalni, czyli wszystkie zakłady, które cokolwiek produkowały, tworzyły, to robiły to na rzecz kopalni. Zamknięcie kopalni spowodowało to, że również te wszystkie zakłady wokół padły. No do dzisiaj jeszcze nie potrafimy się otrząsnąć z tego szoku, który nastąpił.
No właśnie, jak się wychodzi z takiej górniczej tradycji, czy z górniczego charakteru miasta, gminy i zmienia się w coś zupełnie nowego?
To jest bardzo trudne. Stoimy na początku drogi, wyboru drogi. Pracujemy nad nową strategią rozwoju miasta. Położenie geograficzne miasta również nie jest najbardziej szczęśliwe. Jesteśmy jednak miejscem oddalonym od głównych traktów komunikacyjnych. Dojazd autostrady troszeczkę trwa. Dojazd z Katowic to ponad godzinę. Także to otoczenie środowiskowe jest trudne.
A w czym upatrujecie szans?
W ludziach. Ja upatruję szansy w ludziach. Jestem pszowikiem z dziada, pradziada i znając mieszkańców naszego miasta, jestem przekonany, że damy wspólnie sobie z tym radę.
Czyli w małej przedsiębiorczości?
Małej przedsiębiorczości. Nie możemy liczyć na potężnych inwestorów, którzy znajdą miejsce w Pszowie. Nawet nie mamy takich terenów, gdzie można było zaprosić inwestora. Nie dysponujemy 20, 30, 40 hektarami. Tereny, które można by gospodarować dla inwestycji, to już są tereny KOWR-u, czyli tereny rolne, które trudno jednak przekształcić w tereny inwestycyjne.
Pan jako optymista, a wiem, że jest pan nim, nie bierze pod uwagę, że Pszów się wyludni, ludzie uciekną, tylko raczej, że zostaną i zrobią coś dobrego, mądrego i zainwestują, tak?
Ja myślę, że to najgorsze mamy za sobą jako miasto. Ten okres wyludniania się również, on jeszcze jest, ale już nie tak drastyczny jak na początku. Myślę, że w którymś momencie nastąpi ta stabilizacja, wróci drobny przemysł, mieszkańcy również zaczną sami. No, górnictwo trudno, czas górnictwa powoli mija. Myślę, że ten inwencja ludzka jednak zapełni tą dziurę.
Pszów doskonale znany naszym słuchaczom, zwłaszcza z Sanktuarium Matki Bożej Uśmiechniętej, ale to także ludzie, o których dzisiaj mówił pan Piotr Kowol, zastępca burmistrza miasta Pszów. Bardzo panu dziękuję za wizytę w radiu.
Również dziękuję.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.